Co ona tam robi? Ja pierdolę.
Mogę iść, tylko nie umiem.
A się zrejdował dzieciaczek.
No.
Jakbym się wypierdolił, to nie zwracajcie uwagi, bo nawet nie patrzę na tele... Kurwa.
Jak zjebał o asfalt.
I on ci idę pośpie...
Stop!
Wow.
You violated the law. Pay the court a fine or serve your...
Speed boost.
Kurwa łuk! <laughs> Ja pierdolę. Nie wierzę w to. A, okej. O.
Prawie się udało.
Dzięki, łuk. Kurwo.
Ale...
Au. Nie żyję chyba.
Mm. Wow.
Popatrz.
O fuck.
Wziął. Dobra, to ja już to wysadzę.
To jest taki ładny gap, pamiętam. No mniej więcej.
Czekaj, zabijam pilota. Dobra, zabiłem pilota jednej helki. Oto, oto.
Jestem.
Tu. Kochanie, szybciej.
Stary, kochanie.
Zatrzymać się. Chłopaki, chyba to jest dla mnie koniec. O, kurwa, żyję. Jeszcze żyję. Nie mogę wyhamować.
Biorąc pod uwagę to, co my przeszliśmy, to ty kurwa zamknij pizda, nie się wypierdalaj.
Kurwa, ziom, spadł.
Hmm. Nie umiecie, nie umiecie lądować.
Nie,
W hangarze to miało być w hangarze, ała.
Every Discord Eager. No co ten A I robi?
Ja sobie właśnie wziąłem ostatnią godzinę na egzaminie, ponieważ tam wszyscy instruktorzy jak najszybciej chcą do domu, na obiadek.
Tak nie wiem, czy to dobrze, bo zaraz ci powiedzą, że o, oblałeś, wysiadaj.
Hmm. No cóż. Mnie to nie boli.
Nie?
Nie płacę z własnej kieszeni.
Lubisz oblewać egzaminy w kółko? No dobrze, dobrze.
Nie brałem jeszcze ani jednego takiego ważnego egzaminu, więc wiesz. Ja tam na chwilce podchodzę do tego.
Oprócz tego na I Q oczywiście, co nie?
A ty kurwa
Bo oblał? Miałeś ten jednocyfrowy wynik?
Nie.
Miałeś literki. Literki miałeś, okej.
Nie tak sło powiadasz, Bakasz.
Sło powiedziałem.
No nie wiem, nie wiem.
Ja pierdolę.
Słuchaj, kurwa.
Myślisz, że mnie obchodzi moje auto? Do it, motherfucker, do it. Do it.
Zabijesz... Rozjebiesz auto jeszcze.
Do Do it.
Rozjebiesz auto jak to zrobisz.
Do it, you pussy.
No. Jesteś pewien, że chcesz to wysadzać?
Okej, ciekawe.
It's over, Anakin. I have the high ground.
Bakasz, I have the high ground.
You underestimate my power.
You underestimate my power.
Don't try it.
Anyway.
Don't try it.
No nie.
Tu będzie czołg gdzieś pewnie. O kurwa, mówię.
Na klatę.
Nie zatrzymuj się, po prostu go pierdol.
Nie.
Wow.
Ja mam ci pokazać, jak masz go przejechać?
Nie wiem, nie chcę się rozbić o budynek.
No ty kurwa zabawny jesteś.
Omówiłem ci, że zostałem komediantem.
Chyba klaunem.
Twoją matkę? Essa.
Waszka, żarty są śmieszne, jeżeli cię nie utnie w połowie, gdy je mówisz.
Ale dzięki. Internet, jak zwykle sabotujesz moje świetne żarty o Bakasiu.
O, nie ma obok mnie Oda, nie dźgnie mnie.
Co?
Jest dobrze. Nie, jest jednak! Nie, nie!
Tak wiem, widziałem.
Może da się zrobić, jak sobie kupisz ten auto. Dobra, dostaliście ten zaproszenie do...
E, chciałbym, ale moja postać zdecydowała, że dostała spazmy.
Ja się wspinam aktualnie na tego żurawia śmiesznego obok Maze Banku.
Czemu we mnie wjechałeś?
Ja nie.
I like it cut, G.
Dobra.
Till Daddy's head explodes.
No. Ale beka. To najlepiej, bo te nagi od G to są takie do dupy.
A ma, a co? Ładne. W sensie ładne.
Pospuszujcie dziwkę. Plecy chyba mamy. Już nie mamy pleców. <laughs>
That's quite big. Impressive.